Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Karmelowaty, a ja chciałbym wam zapowiedzieć live'a z E T S A dwa, który odbędzie się jutro, czyli siedemnastego kwietnia. Zapraszam każdego. Jeżeli macie kogoś, kto by też chciał obejrzeć może E T S A dwa, no to podeślijcie mu linka do tego filmu. Cóż, to ode mnie na tyle w tym odcineczku. Taki szybki, informacyjny, żebyście jutro byli na tym streamku. Mam nadzieję, że uda nam się zgromadzić tam dwadzieścia osób, coś w tym stylu. Będę zadowolony, będę mega szczęśliwy, powiem, bo dawno takiej liczby nie widziałem u mnie na kanale. Więc siemanko i cześć!